Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokoranych z Świętej Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Panie Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slaj na mój umysł. Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronką tu mieście poszeko pragnę ofiarować to skarca poszeko. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, która wytrysłaś wówczas, serce słodszego, serce słowego, jako strój myślicie dla nas, ufam Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszą winowajcom I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas spaw od słego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławioneś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc Szywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z Nami Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmocącego, stworzycia Nieba i Ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego który się począł z Tocha Świętego narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowany, umarł i pokrzepion. Wstąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie piosa. Siedzi po prawicy boka, ojca Wszechmogącego. stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w Ducha Świętego, święty gościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów, otłuszczenie. Ciała w stanie. żywot wieczny, Amen. Ojcze, przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, Duszę i pustwo, najmilszego syna Twojego, A Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego polestej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przepłakanie zakrzechy nasz i świata całego. Klejko Jego polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko Jego polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi nas i świata całego. klajeko polstej męki, mimiło się ci nas, i świata całego. klejko polstej męki, mimiło się ci tle nas, świata całego. klajeko polstej męki, mimił się ci nas, i świata całego. klejko prystej męki, miło się ci nas i świata całego klejko polestej męki, miłos się ci nas, i świata całego. Dla jego polestej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakochy nasze i świata całego. Dla jego polestej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla polestej męki. Mimiło się cię dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, jego męki. Mimiło sieci dla nas i świata całego. klejko bolestej męki, miliło sięcie dla nas i świata całego, klejko bolestej męki, miliło sieci dla nas i świata całego. klejko bolestej męki, miło sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny oferuj Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego. Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, sakrochy nasze i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło sięcie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimił sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego klajego polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porejj męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko poreststej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas świata całego. Dla Jego Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego polestej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki Mimiło się cię dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, Klajko polestej męki. Mimiło się nas i świata całego, męki. Mimiło siecie dla nas i świata całego. klejko opolecnej męki, miło sięcie dla nas i świata całego. klejko polecnej męki, miliło sieci dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, spój się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i do Świętego, Matko Boże, tą modlitwą składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie, i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich pokłu. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polestną mękę Twoją i krew, którą wolałeś za sa nas, sami na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez Mnie serce, Posze. Daj łaskę sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieszne Posze, osłoń nas przed oczami swych duchów. Sekci posłużyć się chrami ludzkimi, aby Pana zaprokowały i odcięły możliwość wpływu, Działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, Wrocław świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałabym Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomogli się o tarytuę świętego dla kapłanów i siostr zakonnych. Duchu święt, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne, Duchu święt, Duchu światłość, oświęcę kapłanów i siostry zakonne, Duchu święt, Duchu Czystości, oświęcę kapłanów i siostry zakonne, Duchu święt, Duchu mocy, Zbieraj kapłanów. I siostry Sakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okiń świętej miłości, rozpalaj serce, we płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu święty powieszamy Ci serca kapłańskich i siostrakonnych. Ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętych Św. Z panem Pokiem, Akaja.